Cześć. Dziś nietypowo. Przy czymś takim. Silnik elektryczny. Mini Kota. Enduro. Endura pięćdziesiąt. Co tu się zadziało? Kolega przyjechał wczoraj. Prosił mnie, żebym rozebrał, żebym przesmarował styki. Może coś tu nie styka, bo coś na wstecznym wczoraj nie chciał płynąć. Do przodu też jakoś płynął opornie. Ja mówię, elektryki to ja się nie dotykam. Nie lubię. Nie chcę. Ale on mówi, że słabo płynie. No to ja mówię pierwsze co. No, pokręcimy śrubą. Zacząłem kręcić śrubą. No rzeczywiście coś chroboliło troszkę, tak opornie szło. Ale mówi, że jak się już rozpływał, to pływał. No dobra, ściągnęliśmy śrubę. No nie nagrałem tego. A pod śrubą to było. Przeciąłem to. Przeciąłem. Wyjąłem tą żyłkę, przeciąłem ją. On zaczął w niej grzebać. Mówi, ty, tu jest jakiś krętlik. Mówi, jakiś metal. Krętlik, krętlik. Ja mówię, krętlik się wkręcił. Mówię, może i z krętlikiem się wkręciło. Ale tak pokazał mi ten krętlik, metal. No to już było wiadomo, co to jest. Wiecie, co to? Sprężynka z uszczelniacza. Były też gumki z uszczelniacza. Zresztą to się działo wmielone w uszczelniacz. Zaraz jakoś go muszę chwycić, żeby wam pokazać. Tutaj mamy dwa uszczelniacze. Jeden jest z osłonką, ten górny posiada osłonkę, która chroni przed wkręcaniem się żyłki. To jest ta osłonka. <laughs> No. I tak to wygląda, że zmieliło. Wyszła aż guma, żyłka była aż tam w środku. Zobaczymy, czy nie poszła dalej. Chociaż tam drugi się wydaje, że jeszcze żyje, więc może tylko zmieliło pierwszy uszczelniacz. No dobra, ale rozkręcę. Zobaczę, co tam w środku jest ok, czy może jeszcze jakiś o-ring albo coś jeszcze trzeba zmienić, czy tylko same uszczelniacze. Ok. Tu mamy zdjęte. Na szczęście dość szybko się widać, że już woda była w silniku. Dobrze, że to się stało teraz. Znaczy w miarę szybko zareagował właściciel, bo w środku tu mamy wirnik, cały mokry, a w środku stoi woda. O. Dobrze, że zorientowaliśmy się szybko. To nie ma żadnych szkód.
Silnik był chłodzony wodą. Na szczęście kompletnie nic mu się tu nie stało. Sobie schnie. A ja zamawiam uszczelniacze. Ok, powoli będę składał. Yy, teraz tak, sprawa uszczelniaczy. Nikt w Polsce nie ma kompletu uszczelniaczy. W Stanach to kosztuje około dziesięć do piętnastu dolarów cały zestaw. Dwa uszczelniacze, tam są przekładki w środku. Między tymi dwoma uszczelniaczami jest plastikowa przekładka. Na ten uszczelniacz przychodzi jeszcze taka osłonka, która tu zostanie wsadzona do środka. To jest też niby ma chronić przed zmieleniem. Jak widać, działa to raczej średnio. Yy. I teraz tak, zestaw takich uszczelniaczy, czyli O-ring, dwa mikro O-ringi na śruby. Ta uszczelka tutaj, uszczelniająca, stojan, czy jak to się nazywa, nie wiem, z elektryki jestem słaby, nie wypowiadam się. I te uszczelniacze kosztuje około dwunastu do piętnastu dolarów. Jednak wysyłka do Polski od osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu złotych, czy do dwustu nawet, jeżeli chcemy w tydzień. Właściciel w piątek już chce pływać. Obdzwoniłem firmy, nikt tego na stanie nie ma, bo jest po sezonie. Szczotki, jak widać, są to jak nówki, bo jeszcze były komplety razem ze szczotko... Oj, stój tu grzecznie, ze szczotkotrzymaczem były jeszcze komplety, ale tu szczotki są akurat git. Więc tak, ja zaproponowałem y, oczywiście uszczelniacze calowe. Uszczelniacze calowe nie do zdobycia u nas w warsztatach, przynajmniej ja nie znalazłem, byłem w dwóch firmach, szukałem w internecie, nikt nie dobierze uszczelniaczy. I tak, kupiłem w lokalnym sklepie za piętnaście złotych dwa uszczelniacze. Teraz tak, otwór tutaj to jest dwadzieścia dwa w calach, znaczy nie w calach, ale na milimetry to jest dwadzieścia dwa trzydzieści pięć. dwadzieścia dwa milimetry i trzydzieści pięć. I teraz tak, uszczelniacze mamy w Polsce, znaczy normalne milimetrowe albo dwadzieścia dwa, albo dwadzieścia cztery. Oczywiście są firmy, co dorabiają uszczelniacze. Cuda. Więc tak, plan był taki, że kupię uszczelniacze dwadzieścia cztery, rozwiercę, roztoczę tutaj na dwadzieścia cztery, zbiorę tego milimetra i troszkę i wbiję uszczelniacze dwadzieścia cztery. Jednak nie znalazłem uszczelniaczy dziewięć milimetrów z nierdzewki.
Tylko zwykłe. I teraz mówię tak, jeżeli ja to, bo właściciel mówi roztaczaj, jeżeli ja to bym roztoczył, no to bylibyśmy już skazani na uszczelniacze. Później trzeba by kupować gdzieś sprężynki dziewięć milimetrów. Są firmy, które to sprzedają, ale wiecie, jak się chce dwie sztuki zamówić, to patrzą na ciebie jak na wariata, które sprzedają sprężynki same nierdzewne. I teraz trzeba by kupować, yy, trzeba by kupować yy, te nierdzewne, normalne uszczelniacze, wymieniać, podmieniać. Właściciel już byłby do końca udupiony w tym temacie. Więc zrobiliśmy tak, żeby mógł już pływać, do końca sezonu se na spokojnie dopływać. Wkleiłem na uszczelniacz dwa uszczelniacze dwadzieścia dwa milimetry. One miały tu trzy setki luzu. Myślę, że będzie je trzymać tu jak beton. Właściciel się bał, że ich później nie wyjmiemy, ale oczywiście się wyjmie. A do wiosny zamówi sobie oryginalny zestaw, jak już się skończy zes, albo już się pojawią w polskiej dystrybucji, albo po prostu ze Stanów statkiem te sześć tygodni niech sobie płyną spokojnie. Zamówi oryginalne, nierdzewne. Tutaj przełożyłem z tamtego jednego, bo tylko jedną mieliśmy sprężynkę nierdzewną, druga jest rdzewna, zasmarowałem ją, zasmarowałem ją smarem spokojnie. Ona spokojnie dwa lata wytrzyma, no ale sezon się kończy za półtora miesiąca, więc, więc spokojnie do końca sezonu właściciel dopływa. To zaraz też przesmaruję. Sezon, do końca sezonu, znaczy jeżeli będzie trzymać, bo plan jest teraz taki, że składam to. No i tu z racji, że tu za bardzo nie ma jak napompować ciśnienia, wsadzam do mauzera, po kotłu, nie do mauzera, nie będę mauzera kotłował, bo deszcz dzisiaj pada. Yy, przytargam jakąś beczkę do beczki, popiecuję trochę tym silnikiem, niech się nagrzeje i jeszcze raz go rozbiorę po to, żeby sprawdzić, czy się woda nie dostała. Tutaj w stojanie wyczyściłem już trochę tą rdzę, co była. Taki nalot się zrobił bardziej. No i składam to. Tutaj pierwsze co, to trzeba, tutaj też jeszcze wyczyszczę. Jest trochę proszku, wydmucham środek, bo pierwsze co, to trzeba włożyć wirnik, żeby, żeby, żeby tu sobie zaznaczyłem, jak on przychodził, jak on był. Gdzieś tu mam kreskę. O, to jest kreska do płetwy. Tak przyszedł, ale najpierw trzeba wirnik wsadzić na... Najpierw trzeba wsadzić wirnik, wsadzę sobie wirnik tu i później na komutator założę szczotki. I tak to będzie złożone i zaraz będziemy tym wodować. Dobra, składam. Wałek ma bicia zero dziewięć. Yy, widziałem to już wcześniej, jak był yy, silnik jeszcze na stole jak leżał, to już mi się wydawało, że wałek bije. Tak po prawdzie nie wiem, jaka tu jest norma, no ale na pewno nie zero dziewięć. Chciałem przy okazji komutator wyczyścić leciutko, żeby był czysty. No to spróbuję to troszkę podprostować.
No, wyprostowałem go tak, że zostało bicie jedna setka. Nawet nie cała, więc spoko. Będzie git. Teraz wyczyszczę mu jeszcze komutator. No i zaraz składamy łobuza. Te o-ringi tu na śrubach uszczelniające wyglądają już dość słabo, ale udało się dobrać dwa nowe. Wymienię je od razu na nowe, żeby tu było ładnie. Nowe i szczelnie. To już złożyłem. Parę sekund. Nasmarowane wszystko. Zakładam nowe o-ringi i skręcam. Wiatr dziś straszliwy. Czekajcie. Silniczek sobie kotłuje wodę na różnych biegach już tak jakieś dziesięć piętnaście minut. Mamy zero. Właściciel mówił, że jest problem z elektryką, bo na wsteczny mu nie chodził. Wrzucamy wsteczny. Na pierwszym biegu. Chodzi. Drugi bieg. Chodzi. Trójka do tyłu. Luzik. Jedyneczka. Dwójeczka. Trójeczka. Czwóreczka. Full. I tak sobie jeszcze trochę pochodzi. Potem go zostawię z godzinę, żeby się pomoczył w wodzie. I po tej godzinie rozbiorę go. Rozbiorę go i zobaczę, czy dostała się woda. Chodzi i na wstecznym, i do przodu, nie? Dobra. Ok, silnik był półtorej godziny w wodzie. Z tego pół godziny przepracował. Otworzę go na żywo, żeby nie było. I sprawdzimy, czy jest woda.
Czekajcie, bo trochę wody jest na obudowie, żeby nas to nie zmyliło. Wytrę obudowę. Dobra. Nie chcę go całkiem odbierać. Jeżeli woda nie wyleci po zdjęciu klapki, to go z powrotem zamykam. Będę go tu otwierał po kilka razy, żeby nie uszkodzić, żeby nie uszkodzić o-ringów. O-ringi nie lubią tak być odkręcane czy kręcane co chwilę. Proszę bardzo. Suchutko w środku. Bez kropli wody. Bez kropli wody po półtorej godzinie moczenia. Więc myślę, że spokojnie do końca sezonu właściciel opływa. Właściciel opływa. A potem zobaczy się, czy się kupi oryginały. I dzięki temu, że żeśmy tego nie, yy, dzięki temu, że żeśmy tego nie, nie zmienili rozmiaru, na wiosnę właściciel będzie mógł sobie kupić. No. Powiedzcie, co sądzicie o tym. Czemu przedstawiciele Minn Koty nie mają takiego podstawowego zestawu? Podejrzewam, że robią to samo co ja. Bo tak miałem propozycję, żeby wysłać denko, oni mi je zrobią za sześćdziesiąt złotych. Ja mówię, to wyślijcie mi same uszczelniacze. Nie. Uszczelniaczy samych panu nie wyślemy, ja mówię, no za sześćdziesiąt złotych. Bez roboty. Nie wyślemy panu samych uszczelniaczy, wysyła pan nam denko, my panu robimy i odsyłamy denko. No ale. Ale zrobione jest jak zrobione. I myślę, że właściciel w sobotę będzie testował to na jeziorku. O, coś nie trafiłem. Właściciel se popływa w sobotę, czy tam w niedzielę cały dzień na jeziorze i wtedy jeszcze raz sprawdzimy, czy nie ma wody. Dobra, pamiętajcie, nawet w elektrykach też co jakiś czas trzeba zaglądać pod śrubę. A nawet częściej, bo elektrycy pływają po jeziorach, a na jeziorach jednak tych żyłek i plecionek dużo więcej się trafia niż, niż, na, niż na rzekach. Na rzekach to zrywki sumowe, ale to, to jest przeważnie dość gruby temat i to od razu widać, nie? No, a na jeziorach różnie z tym bywa. Przy gałęziach, nie gałęziach. Dobra, trzymajcie się i do następnego.